Środek dżungli był tego dnia nienaturalnie cichy. Słońce stało wysoko, a powietrze było ciężkie i gorące, jakby sama ziemia wstrzymała oddech. Nikt jeszcze nie wiedział, że tej nocy w dżungli wydarzy się coś, co na długo pozostanie w pamięci wszystkich zwierząt. Przy wyschniętym korycie strumienia stał stary bawół o imieniu Bartek, znany ze swojego spokojnego serca i łagodnych oczu. Patrzył na pękniętą ziemię i czuł, że nadchodzi trudny czas. Od wielu dni nie padał deszcz. Liście na drzewach straciły swój blask, a owoce opadały na ziemię, zanim zdążyły dojrzeć. Bartek pamiętał już takie susze. Wiedział, że dżungla potrafi być piękna, ale bywa też surowa. Powoli ruszył w stronę swojego ulubionego miejsca, małego stawu ukrytego między skałami. Była to jedyna woda, która jeszcze nie wyschła, bo głęboko pod ziemią płynęło stare źródło. Gdy Bartek dotarł do stawu, zanurzył pysk w chłodnej wodzie. Poczuł ulgę, ale radość nie trwała długo. Usłyszał cichy, słaby dźwięk nad sobą. Podniósł głowę i zobaczył kilka ptaków siedzących na gałęzi. Ich pióra były potargane, a dzioby suche. Jeden z nich, mała jaskółka, zebrał się na odwagę i odezwał się drżącym głosem. Bartek, czy moglibyśmy napić się wody? Lecimy od rana i nie znaleźliśmy niczego. Stawy wyschły, a rzeki zniknęły. Bawół spojrzał na spokojną taflę wody. Wiedział, że jeśli wszyscy będą pić bez umiaru, staw może nie przetrwać kolejnych dni. Przez chwilę w jego sercu pojawiła się wątpliwość. A co jeśli jutro sam będzie jej potrzebował? A co jeśli przyjdą inne zwierzęta? Cisza dżungli stała się jeszcze głębsza. Wtedy Bartek przypomniał sobie słowa swojej matki. Woda, która jest dzielona, nigdy nie znika bez powodu. Spojrzał na ptaki i uśmiechnął się łagodnie. Oczywiście możecie pić, ale powoli i spokojnie, żeby starczyło dla wszystkich. Ptaki nie mogły uwierzyć własnym uszom. Z radością zeszły bliżej stawu i zaczęły pić małymi łykami. Woda delikatnie falowała, a w ich oczach pojawiło się życie. Inne ptaki, widząc to z daleka, zaczęły przylatywać. Bartek stał nieruchomo, pilnując, by nikt nie popychał i nie pił zachłannie. Wieść o dobrym bawole szybko rozniosła się po dżungli. Przyszły antylopy, potem zające, a nawet stara żółwica, która poruszała się bardzo wolno. Bartek każdego witał spokojnym spojrzeniem i przypominał, że woda jest wspólnym darem. Niektórzy byli niecierpliwi, inni bali się, że zabraknie, ale widząc opanowanie bawoła, uspokajali się. Jednak nie wszystkim podobała się ta sytuacja. W cieniu drzew czaił się wielki dzik, który uważał, że silniejszym należy się więcej.
Zbliżył się do stawu i spróbował odepchnąć mniejsze zwierzęta. Bartek stanął mu na drodze. Nie podniósł głosu, nie użył siły. Spojrzał tylko dzikowi prosto w oczy i powiedział, że woda jest dla wszystkich, nie tylko dla najsilniejszych. Dzik parsknął, ale widząc spokój i pewność bawoła, cofnął się. Po raz pierwszy ktoś nie odpowiedział mu strachem ani agresją. Odszedł w milczeniu, a dżungla znów odetchnęła. Noc nadeszła powoli. Ptaki, napojone i bezpieczne, usiadły wysoko na drzewach. Jedna z nich, stary kruk, poleciała wysoko nad dżunglę. Obserwowała niebo i poczuła w powietrzu coś znajomego. Ciężkie chmury zbierały się daleko na horyzoncie. Kruk wrócił i cicho zakrakał, że nadchodzi zmiana. W środku nocy spadły pierwsze krople deszczu. Najpierw nieśmiało, potem coraz szybciej. Ziemia piła wodę zachłannie, ale z wdzięcznością. Staw, którego Bartek pilnował, połączył się z nowymi strumieniami. Rzeki zaczęły wracać na swoje miejsca. Rankiem dżungla była nie do poznania, liście lśniły, powietrze było świeże, a zwierzęta pełne energii. Ptaki śpiewały najpiękniejszą pieśń, jaką Bartek kiedykolwiek słyszał. Przyleciały do niego i podziękowały mu za dobroć. Powiedziały, że to dzięki jego cierpliwości i hojności nikt nie stracił nadziei. Bartek tylko się uśmiechnął. Wiedział, że nie zrobił nic niezwykłego. Po prostu podzielił się tym, co miał, gdy inni najbardziej tego potrzebowali. Dżungla zapamiętała tę lekcję. Od tamtego dnia, gdy nadchodziły trudne czasy, zwierzęta przypominały sobie o spokojnym bawole i o tym, że prawdziwa siła nie polega na braniu, lecz na dawaniu. A ptaki za każdym razem, gdy przelatywały nad stawem, śpiewały cicho, jakby opowiadały młodym, że nawet w największej suszy dobroć potrafi przywołać deszcz.